Dzień dobry, witam wszystkich widzów Akademii Wikliny. Muszę się przyznać, że dzisiaj nie miałem w planie nagrywania filmu, ale na spacerze z Maszą znalazłem bardzo ciekawy kawałek kory. I od razu zobaczyłem w nim bazę stroika świątecznego, który znajdzie miejsce na naszym stole wigilijnym. Jak tylko wróciłem z Maszą ze spaceru, wyczyściłem korę i wysuszyłem, a teraz pora, żeby ułożyć na niej kompozycję. Stroik wykonam tak, aby kora była widoczna, więc użyję do jego wykonania niewielką ilość elementów, żeby jej nie zasłonić.
Więcej elementów nie będę dokładał, ponieważ osiągnąłem swój zamierzony cel. Ten stroik jest bez świecy, ponieważ na stole znajdzie się jeszcze jeden, większy i na nim będzie wkomponowana świeca. Na tym kończę dzisiejszy film. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Do zobaczenia!